Polski rząd dość szybko wygrał wojnę z alkotubkami. Teraz na fali zwycięstwa chce powalczyć z e-papierosami jednorazowymi, a także tak zwanymi snusami. A walka ta naprawdę może być ciężka i nierówna, bo chińskie jednorazówki zalewają praktycznie cały nasz kraj. Jak przedstawiają politycy, przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo dzieci. Tylko czy na pewno? Jakie plany ma rząd i co to może oznaczać dla nas wszystkich? O tym w dzisiejszym materiale.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
I tak, wiem, wiem, zaraz powiecie, że kolejny temat zastępczy. Uwierzcie mi, monitorujemy te najważniejsze, ale o tym też musimy mówić, bo ewidentnie problem jest naprawdę duży. Bo rzeczywiście badania wykazują, że nieletni palą naprawdę sporo. No i przede wszystkim upodobali sobie jednorazówki. Nie mówimy tutaj o 16-17-latkach. W mediach pojawiły się już informacje nawet o 11-letnich dzieciach. Według raportu Palenie papierosów i wapowanie, badanie młodzieży szkolnej, zrealizowanej w ramach kampanii edukacyjnej Wdychasz czy oddychasz, jednorazowe papierosy są najpopularniejszą używką nikotynową wśród młodzieży w wieku szkolnym. Do ich codziennego używania przyznaje się blisko połowa uczniów, czyli 47,6%. No a przerażający jest także staż palenia młodzieży. Już w 2020 roku Rzecznik Praw Dziecka bił na alarm, przedstawiając inne statystyki, z których wynika, że 34% młodych e-palaczy w wieku 16-17 lat pali od ponad roku, 31% od 2 do 5 lat, a 4% nawet ponad 5 lat. Najczęściej dla rozrywki. Tak odpowiedziało 53% badanych. A co jeszcze bardziej przerażające, 93% badanych uważa, że ogólnie palenie uzależnia, ale tylko 75% ma takie przekonanie wobec e-papierosów. No a sama popularność jednorazówek jest banalna do wytłumaczenia. Po pierwsze i najważniejsze, mnogość smaków, bo jak dodaje Instytut, tych obecnie na rynku jest nawet 770 wariantów. Przecież od lat w Unii Europejskiej nie możemy kupić zarówno papierosów smakowych, jak i mentolowych, a równocześnie mamy dostęp do ogromnej gamy smaków właśnie e-papierosów i e-papierosów jednorazowych. Nic więc dziwnego, że dorośli i dzieci wybierają e-papierosy. Dodatkowo po prostu nie śmierdzą, a właściwie wręcz przeciwnie, one pachną. Łatwo je także ukryć tu właśnie, jeśli chodzi o młodzież. No i całkiem ładnie wyglądają. Dodatkowo słucham różnych wypowiedzi posłów i nie mam już pojęcia, jak chcą to rozwiązać. Pracujemy w Ministerstwie Zdrowia nad ustawą zakazującą jednorazowych e-papierosów. Już w marcu tego roku zapowiadała to minister zdrowia Izabela Leszczyna. Jest tylko jeden istotny problem. Producenci jak zwykle was wyprzedzili. Te papierosy wyglądają tak samo jak jednorazówki. Jest tylko jedna różnica. Są ładowane No i wkłada się do nich tylko nowe wkłady, więc czysto teoretycznie na razie przestają być jednorazówkami. To, co rzeczywiście jest skandaliczne, to to, że te produkty kupują dzieci. I teraz pytanie, dlaczego? Bo przecież ciężko uwierzyć, że ktoś sprzedaje to w sklepie 11-latkowi. I słuchajcie, nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że ja żyję w jakiejś utopii. Doskonale zdaję sobie sprawę, że można mieć starszego kolegę, który przynajmniej wygląda na pełnoletniego. Wiem, że można spotkać jakiegoś przysłowiowego pana Menela pod sklepem. Chodzi mi tylko o to, że to nie może być aż tak ogromna skala w legalnych punktach dystrybucji czy sklepach. Dlatego zacząłem się zastanawiać i znalazłem odpowiedź na pytanie. Nie chcę tu reklamować żadnej tego typu strony czy uczyć młodzieży procedury, ale zastanawia mnie, jak to jest możliwe. Wystarczy wpisać w internecie na przykład jednorazówki 12 tysięcy buchów, wybrać dany smak, ilość, podać dane przesyłki, na przykład do paczkomatu i po prostu zapłacić. Zapytacie zapewne, gdzie jest jakaś weryfikacja wieku. Ano nie ma. Znaczy, przepraszam, właściwie to jest. Na próbę z Krzysztofem Pieszko z redakcji postanowiliśmy zamówić wcześniej wspomniane snusy, bo to było dla mnie niewiarygodne. Jedyna weryfikacja wieku? Ano zaznaczenie na wejściu na stronie, że jest się pełnoletnim. Nic więcej. Kumacie, jedynym zabezpieczeniem jest pytanie na wejściu o to, czy jest się pełnoletnim, jak z jakiejś strony z filmami dla dorosłych, co, umówmy się, wszyscy wiemy, że nie działa najlepiej. I nie byłem w stanie uwierzyć, ale te snusy na drugi dzień naprawdę już znalazły się w paczkomacie, więc wasze dzieci mogą bez problemu zamówić zarówno je, jak i właśnie wcześniej wspomniane jednorazówki. I wy politycy podkreślacie, że z tym również chcecie walczyć. Tylko w jaki sposób? Wystarczy, że te strony zmienią domenę. A zresztą, nawet jeśli wam się uda, no to mamy jeszcze pełno różnych innych sposobów, chociażby media społecznościowe. Co chwilę widzę na platformach różne ogłoszenia z tego typu produktami, uwierzcie, nikogo tam nie proszą o dowód. Więc może nim doczepicie się do legalnych producentów, którzy sprzedają swoje produkty w normalnych sklepach z akcyzą, to zajmijcie się całą szarą strefą. Bo to tam sprzedaje się największy syf i to bez żadnej kontroli. Jak podaje IPAK, blisko 60% jednorazowych e-papierosów jest niezgodna z przepisami polskiego prawa, alarmując także, że w licznych sklepach internetowych można zakupić produkty bez akcyzy, czyli 60 milionów była nielegalna i nieprzebadana. Wskazano także takie zaniedbania jak przekroczenie przez producentów dopuszczalnej pojemności płynu z nikotyną, przekroczenie przez producentów dopuszczalnego stężenia nikotyny w płynie, brak zgłoszeń ze strony producenta do Biura do Spraw Substancji Chemicznych o wprowadzenie produktu na rynek, albo brak wymaganych prawnie informacji, np. zbyt małe ostrzeżenia zdrowotne na paczkach, brak informacji o stężeniu wdychanej nikotyny, czy brak instrukcji w języku polskim. I to nie o to chodzi, że ja się teraz czepiam obecnego rządu, bo cały proceder rozpoczął się już dużo wcześniej, ale teraz To na was spoczywa odpowiedzialność, żeby ten problem rozwiązać. Bo tu wracam do sprawdzonych i niesprawdzonych jednorazówek. Bo tu rodzi się moje pytanie, czy to na pewno dobra droga. Czy całkowity zakaz tych urządzeń to na pewno dobry pomysł? Bo to, że palenie jest szkodliwe, doskonale wiemy. To, że dzieci nie powinny mieć dostępu do tego typu urządzeń, też jest oczywiste. To, że wyrzucamy miliony małych baterii i plastikowych opakowań rocznie, także nie jest najlepszym i najbardziej ekologicznym rozwiązaniem. Ba, jest wręcz śmiesznym rozwiązaniem przy wszystkich tych unijnych dyrektywach dotyczących plastikowych słomek, talerzy albo zakrętek przyczepionych do butelek. Moim zdaniem koncepcja całkowitego zakazu powiększy szarą strefę i sprawi, że jeszcze trudniej będzie ją wam kontrolować. A co za tym idzie, do potencjalnych kupców może trafiać jeszcze więcej niezbadanych i niesprawdzonych produktów, które znacząco mogą odbiegać od dyrektyw Biura do Spraw Substancji Chemicznych. Najprostszy przykład: marihuana. Oprócz medycznej, nielegalna. A wychodzicie w piątek wieczorem do centrum miasta i praktycznie na każdym rogu czujecie jej woń i nie macie pojęcia, jakiej jest ona jakości. No ale pójdźmy dalej. Najlepsze jest to, że przy całej tej sprawie próbujecie przepchnąć coś, na czym chcecie zarobić. Bo już od jakiegoś czasu nieśmiało wspominacie o podwyżkach akcyzy na papierosy, wyroby tytoniowe oraz płyny do e-papierosów. Projekt nowelizacji ustawy o podatku akcyzowym, który przyjęła Rada Ministrów, zakłada, że w 2025 roku stawka akcyzy w części kwotowej w przypadku papierosów wzrośnie o 25%, w roku 2026 o kolejne 20%, a w roku 2027 o 15%. Z kolei część kwotowa akcyzy na tytoń do palenia zostanie podniesiona o 38% w roku przyszłym, o 30% w roku 2026 oraz o 22% w roku 2027. No a jeśli chodzi o akcyzę na cygara i cygaretki, to sprawa ma się dosłownie tak samo jak w przypadku papierosów. Oczywiście wszystko to pod płaszczykiem walki o bezpieczeństwo dzieci i zdrowie Polaków. O całym temacie można mówić naprawdę godzinami, chociażby skąd się wzięła moda na e-papierosy i po co powstały. Jednak dla podsumowania myśli, czy dzieci nie powinny mieć dostępu do tego typu produktów? Oczywiście, że tak. Czy problemem są te sprzedawane w normalnych sklepach? Nie. A przynajmniej nie największym. Największym problemem są te niesprawdzone, niezgodne z polskim prawem, ściągane hurtowo z Chin, których zdobycie, jak widać, jest banalne nawet dla 11-latka.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.